Muszę wiedzieć, co działo się w czasie, kiedy... Co się stało? Twój telefon. Gdzie on jest? To ja, Viviano. Estefania. Mam dla ciebie bardzo dobrą wiadomość. Znajda wkrótce urodzi. Peoni bardzo interesują się Twoim małym. Wiesz, jak go nazywają? Jak? Leopardito. Nie złość się. Nie to nie dlatego, że uważają go za jego syna. Tylko, że się urodzi tutaj. A ty? Jakie chcesz mu dać imię? Chciałabym, żeby mój syn miał na imię Juan Miguel, jak jego tata. Amador dowiedział się, że Znajda ma już bóle porodowe. Pojechał dopilnować, by ci dwaj wykonali nasz plan. Poród jest chyba przedwczesny. Z czego się śmiejemy? Świetnie, zgadzam się. Masz towarzystwo? Juan Miguel? Włośnie. Zatem kończę. Zadzwoń do mnie w sprawie nowych wiadomości. Jeśli chcesz, możemy się spotkać na kawie. Może u Izabeli? Zadzwonię później. Umówimy się. Doskonale. Okrutnie bym chciała nadać mu to imię, ale wiem, że nie powinnam. Czemu nie? Juan Miguel i tak się nie dowie. Wiesz, jak to w życiu bywa. Nawet po wielu latach, ale w końcu się dowie. Nie wiem, co wtedy zrobi. Jeśli chłopiec będzie nosił jego imię, od razu się domyśli. Boisz się, że odbierze Ci dziecko? Jeśli będę miała chłopczyka, to pewnie tak. Po co się nad tym głowimy? Może urodzi się dziewczynka. A wtedy co? Nazwiemy ją Maria de Jesús. Maria de Jesus? Dajmy jej jakieś weselsze imię Okroć, Seth Co w twoim imieniu jest smutnego? Wszystko Jezusa, naszego Zbawcę, ukrzyżowano A Maria, jego matka, okrutnie cierpiała, bo straciła syna Jeśli tak na to spojrzeć To noszę dwa smutne imiona Ten smutek naznaczył moją miłość do Juana Miguela to miłość niespełniona. Straciłam ją i nigdy już jej nie odzyskam. Nie, ponieważ owoc tej miłości jest tutaj. To ta mała istotka, która ci zostanie. Tak, ale nie jesteśmy z Juanem Miguelem razem. I nigdy nie będziemy. Ja z synem pójdę swoją drogą, a Juan Miguel swoją. Na zawsze. Czego chciała? Zaprosiła mnie na pokaz mody. Zostawiam cię. Mieliśmy porozmawiać. Przepraszam, kochany, może przy innej okazji. Muszę przygotować się do wyjścia. Wybierasz się na pokaz? Będzie zabawnie. Lepiej się przebiorę. A dokąd idziesz teraz? Przewietrzyć się. Sama? Sama. Chyba, że chcesz mi towarzyszyć. Jeśli będzie chłopczyk, powinien nazywać się Juan Miguel. Tak ma na imię jego tata i muszę to uszanować. Jak się czujesz? Dużo. I jesteś w stanie przyjąć gościa? Kogo? Przyjaciela, który już tu był. Amadora. Jesteś chora. Cierpię na zanik pamięci. To nie przeszkadza, by się rozerwać. Zresztą powiedziałeś, że chcesz, by zniknęły między nami napięcia. I byśmy lepiej się rozumieli. Wspólne wyjście może okazać się dobrą terapią. Widzę, że powiedziałeś to tylko tak sobie, i że wcale nie chcesz ze mną wyjść, ani niczego naprawić. Dokąd chcesz pójść? Gdzieś, gdzie będzie miło. Zgoda. Wyjdziemy wieczorem. Wspaniale, kochanie. Chpij sobie ze mnie. Jestem pewien. Przekonamy się, kto będzie górą. Boże, czemu los rozdzielił mnie z Mariciu i postawił na mej drodze tę kobietę? Dotykam krawędzi szpów, by sprawdzić, czy masz czucie. Wiesz, kiedy cię dotykam? Tak. Cóż, panienko, kiedy chcesz wrócić Ay, doktor, do domu? Ja, Już, doktorze. Przygotuję wypis i jutro rano możesz wracać do rodziny. Jutro? Nie masz ochoty? Ay, supuesto, Oczywiście, że tak. Jak najszybciej chcę wyjść z tego pokoju i zobaczyć świat. Narzeczonego też? Jasne. Moje gratulacje. Dziękuję za wszystko. Oczekuję, że dotrzymasz obietnicy i że to ja będę Ci towarzyszył podczas pierwszej wyprawy na miasto. Pamiętasz? Tak. I dotrzymam słowa. Zatem do zobaczenia. Zadzwonię. Super. Nareszcie stąd wyjdziesz. Nie mogę uwierzyć. Natychmiast dzwonię do koła Miguela. Pomożesz mi się spakować, a jutro już mnie tu nie będzie. Wspaniale. Marzę o własnym łóżku.